Nazywam się Grzegorz Kłak. Wzrok straciłem w wojsku, jak miałem dwadzieścia cztery lata, w wyniku przedwczesnej eksplozji materiału wybuchowego, który niestety nie zdążył mnie o tym uprzedzić. Było ciężko. Długie leczenie, dość mocne obrażenia, pół roku szpitala, ale jakoś z tego się wykaraskałem. Musiałem się z tego podnieść, bo powiedziałem sobie twardo, że to, co się stało, to nie jest przecież koniec świata, z tym można żyć. Wiele ludzi mówi, że to musiała być dla mnie ciężka chwila, ale ja tak do tego nie podchodziłem. Postanowiłem twardo powiedzieć tej niepełnosprawności, że ona mnie nie pokona.
Nazywam się Magda Koniecka, jestem żoną Grzegorza. Grzegorz jak usłyszał, że jest takie coś jak Korona Gór Polski, już wiadomo było, że nie zrezygnuje z tego i że będzie chciał w tym uczestniczyć.
Nie mam siły. Na szczycie Kaukazu! Czupel, Beskid Mały, dziewięćset trzydzieści trzy metry. Skalnik, dziewięćset czterdzieści pięć Rudawy Janowickie. Wysoka Pieniny zdobyte. Skrzyczne, Beskid Śląski, tysiąc dwieście pięćdziesiąt siedem. Turbacz, tysiąc trzysta dziesięć, Gorce. Zdobyliśmy Rysy. Dokładamy ostatnią perłę, ale najważniejszą, najwyższą i ostatnią. Korona gór zdobyta. Ile ludzi mówi, panie Grzegorzu, przecież pan mógłby siedzieć w domu, po co pan to robi? Ale to jest właśnie to, że ja to po prostu kocham, być tam. Ja tam inaczej oddycham, ja tam inaczej się czuję, mój mózg tam inaczej pracuje. No i ten wspólnie spędzony czas, to jest wielka nagroda dla nas wspólna. Cześć górą, cześć górą, cześć górą, górą, cześć!
My poznaliśmy się ze sobą, jak Grzegorz już był osobą niewidomą. Tak jak go zobaczyłam i poznałam, to mnie oczarował i skradł serducho jak taki James Bond, który po prostu y, szedł przez życie śmiało y, i odważnie i w ogóle po nim nie było widać, że po prostu nie widzi. Grzegorz bardzo lubi podróże i bardzo lubi być w różnych miejscach. I on jest taką osobą w naszym tutaj tandemie, która wypowiada swoje jakieś marzenia albo pragnienia. Ja jestem osobą, która pomaga mu to marzenie po prostu ziścić i zrealizować, żeby stało się namacalne i takie prawdziwe.
Ja jestem takim motorem napędowym, to ja wymyślam te różne rzeczy, a Magda po prostu mi je pomaga robić. Nieraz mówi o tym bardzo często, że ty, Grzegorz, zawsze nas coś kopiesz.
<laughs> Tak jak teraz to zrobiłeś.
Przepraszam, ale to jest moja natura. Utrata wzroku spowodowała zmianę również mojego zawodu. Wydawało mi się, że masaż to będzie najlepsza rzecz, jaką mogę zrobić. W związku z tym poszukałem najlepszą szkołę w Polsce, która znajdowała się w Krakowie. Udało mi się tą szkołę skończyć z wynikiem celującym. Dzisiaj pracuję w swoim własnym gabinecie. Mogę pomagać pacjentom. To jest bardzo przyjemne, nieść pomoc innym osobom. Ja mógłbym powiedzieć, że mam sobie taką typową polską cechę naszą mentalnościową. Tak jak każdy Polak mówi, jak to się nie da zrobić? Ja zawsze mówię, no właśnie, to się da zrobić, tylko ja muszę pomyśleć ja. Postanowiłem ruszyć właśnie w góry. Przewrotnością losu jest to, że nie chodziłem po nich wcześniej, kiedy widziałem. To dopiero zrodziło się po wypadku. Jak poznałem Magdę, wiedziałem, że ona po tych górach wędrowała wcześniej, a ona z kolei wiedziała, że to jest moje marzenie. Kto powiedział, że ślepy nie zetnie drzewa?
Grzegorz jest wariatem, takim pozytywnym. On jest jak trochę Willy Fogg, trochę jak James Bond, trochę jak poeta, trochę marzyciel. On jest taką iskierką, ma takie coś w sobie, że nigdy nie lubi siedzieć gdzieś na miejscu i y, rzeczy dla niego nie są y, niemożliwe. Jak się na Orlim Gnieździe siedzi? Grzegorz jest facetem, który potrafi wyjść z każdej sytuacji i opresji, nigdy się nie załamuje i nie poddaje. Ale na przykład nasza rodzina, jak trwoga jest, to pierwsze co, lecimy do Boga, ale oni też lecą wszyscy do swojego doktorka, tak go nazywają. <laughs> Pacjenci obolali nazywają go magikiem.
A e, znajomi i przyjaciele, którzy wspierają nas w tych wszystkich wyprawach i Grzegorza wymysłach, e, nazywają go lodołamaczem. E, Dostał nawet od e, jednego ze swoich przyjaciół e, serię koszulek właśnie z napisem lodołamacz. Grzegorz jest taką osobą, która bardzo aktywnie lubi spędzać czas. Jeździmy wspólnie na rowerze, kajakujemy. Grywał także kiedyś ze swoim e, trenerem w golfa, ale jak usłyszał, że jest takie coś jak Korona Gór Polski, już wiadomo było, że nie zrezygnuje z tego i że będzie chciał w tym uczestniczyć i tego dokonać.
Nasza pierwsza góra, od której rozpoczęliśmy zdobywanie korony, to była Ślęża. Z nią też wiąże się ta historia tego kija, który tutaj trzymam w ręku, bo na samym podejściu, na pierwszych metrach, jak zaczęliśmy wchodzić, to ujrzeliśmy leżący w poprzek szlaku ten kij. On był oczywiście nie taki jak teraz, bo był takim kawałkiem gałęzi. Wiadomo, że ja się dużo potykam w górach, jak chodzę, potrzebuję jakiegoś takiego czujnika, który by mi pomógł zbadać kamienie i teren przed sobą. I ten kij okazał się idealny do mojej ręki. Ja po powrocie przywiozłem go do domu, obciąłem mu wszystkie wystające sęki, oszlifowałem go własnoręcznie papierem ściernym, a Magda na moją wyraźną prośbę, ku jej niezadowoleniu, pomalowała go pięciokrotnie lakierem. Wyszedł wspaniale. Następnie u grawera wygrawerowaliśmy blaszki z poszczególnymi nazwami całej korony gór i tak samo one tutaj przyczepione. Ja chodząc po górach chodzę zupełnie inaczej niż osoby widzące. One kiedy na przykład wstają na kamień, to już układają ciało, łapią równowagę, a ja dopiero odwrotnie, jak stanę na ten kamień, to muszę dopasować ciało, a nie zawsze wiem, co jest za tym kamieniem, przed albo obok i wtedy ten kij spełnia rolę takiego wspaniałego czujnika. Ja mogę zbadać, jaki wysoki jest kamień, jak daleko jest szczelina, jaka jest głęboka, żeby nią nie wpaść. Bardzo często on też mi pomaga przy przechodzeniu przez potoki, które spotykamy na szlakach. Wygląda czasa-, czasami śmiesznie, bo Magda, przykładając mi koniec kija na kamień, pokazuje mi, gdzie mam stanąć i mówi: daj duży krok. Oczywiście ten krok jest czasami za duży albo za mały i zamiast trafić na ten kamień, trafiam w wodę. Ten kij się stał takim moim małym symbolem rozpoznawalnym. Często ludzie pytają, o co chodzi i pada takie śmieszne pytanie, jak już jestem na szczycie góry, I ktoś pyta, co to za kij. Ja mówię, że jestem niewidomy i tak nalepiłem sobie tutaj blaszki, które mm, oznaczają koronę. To wtedy pada pytanie, pan jest niewidomy? To jak pan tutaj wszedł? Ja wtedy zawsze mam taką nieodpartą odpowiedź, na którą mówię, no jak? Po prostu normalnie, jak każdy. Wielka Sowa w Górach Sowy, Sowich. Witamy kolejny szczyt w koronie Gór Polski. Piękna pogoda, słońce, super widoki. Ach, tak poza lasem tylko. Cześć!
Czasami tobie ludzie zadają pytanie, czemu to robisz?
Tak, często ja słyszę, czemu to robię. Odpowiadam na nie, że to chodzenie po górach to jest wiele wspaniałych historii, które nas spotkały po drodze, także spędzonego wspólnie czasu, takich naszych historii, wspomnień, które nam później towarzyszą przez całe życie. Mamy taką śmieszną historię, że Magda siada często ze mną na przykład przy śniadaniu, patrzy w okno i mówi: zgadnij, Grzegorz, gdzie teraz jestem? A ja muszę wtedy błądzić myślami. Mamy ich bardzo dużo tych wspomnień, więc tylko zawężam, czy to jest w Polsce, czy za granicą. No i wielokrotnie nie udaje mi się odgadnąć, gdzie to jest, ale cała zabawa polega na tym, że tych historii mamy bardzo dużo związanych z górami. Większość ludzi myśli, że jak góry, to muszą być widoki. Owszem, one tam są, ale ja, jako niewidomy, odpowiadam, że góry to nie tylko są widoki. To przecież dla mnie bardzo ważny zapach, bardzo ważne odczucia, bardzo ważny dotyk, jak przecież pachną skały, jak się nagrzeją, a jak pachnie ziemia, która na wiosnę się roztapia, jak pięknie czuć po deszczu w górach powietrze. To są te wszystkie rzeczy, które są ponad to. Ja czuję się czasami tak z Magdą, jak malarz, który staje przy płótnie, który na białym tle rozpoczyna malowanie obrazu, maluje, maluje i tworzy, i wychodzi pełny obraz. To Magda, opowiadając mi słowami, dokładnie robi to samo. Maluje w mojej głowie, w mojej wyobraźni obraz. Jak go tworzę i on naprawdę jest wspaniały, bo Magda ma bardzo wielki dar plastycznego opowiadania.
A jak tu jest?
Gorąco, bezwietrznie, pięknie.
I pięknie.
Wielokrotnie jak się spotykam z pacjentami w gabinecie i opowiadam ich o swoich historiach, o górach, szlakach, które przeszliśmy, a oni później tam trafiają i wracają do gabinetu i mówią: panie Grzegorzu, pan to tak opisał, jakby pan tam był, to niemożliwe. Ale tak to jest.
Pozdrawiam z najbardziej deszczowego szlaku. Rudawiec.
Korony Gór Polski zdobywaliśmy w każdej porze roku.
O tak.
Zabrało nam to dwa lata i byliśmy tam i na jesieni, i w zimie, i w lecie, tak, i w śniegu, i w cieple, i w zimnie, i w przemoczonych butach.
W cieple i w zimnie.
Dla niewidomego to jest wyzwanie wyjść w ogóle z, ze strefy komfortu, tak? Bo to nie jest takie łatwe spakować się i po prostu pojechać.
Jeszcze.
Kiedy zdobywaliśmy Rysy, najwyższą z polskich gór, ostatnią potrzebną nam do zamknięcia korony, to w tym czasie trwała olimpiada w Paryżu. Dla mnie zdobycie Rysów i zamknięcie korony było jak zdobycie takiego złotego medalu na olimpiadzie. Utkwiło mi jedno takie spotkanie z takim panem ze Słowacji, który zapytał, kto ty jesteś, z Polski jesteś? A wtedy, kiedy powiedziałem, że tak, o, gratuluję, ogromny szacunek. Poczułem się wtedy taki bardzo dumny, jakby zagrał Mazurek Dąbrowskiego na olimpiadzie na najwyższym dla mnie podium.
Dzień dobry i bardzo dobry dzisiaj. Zdobyliśmy Rysy. Dokładamy ostatnią perłę, ale najważniejszą, najwyższą i ostatnią. Korona gór zdobyta. Hej!
Ta satysfakcja po wejściu na tą górę, wtedy kiedy jesteśmy już tam razem, ona wynagradza wszystko, całe to zmęczenie wcześniejsze, obolałe plecy od plecaka. Stajemy na tej górze i kiedy Magda mówi, zrobiłeś to, to mnie wtedy rozpiera ta duma. Ja czuję się nie gorszy wtedy od wszystkich innych, którzy też tutaj weszli. Wiem, że dorównałem, a przecież to kosztowało mnie o wiele więcej. Ukoronowanie gór i zdobycie odznaki było wspaniałym osiągnięciem, chociaż oprócz niej posiadamy jeszcze odznaki Korony Województwa Lubuskiego za zdobycie czternastu najwyższych wzniesień w czternastu naszych lubuskich powiatach. Oprócz tego posiadamy srebrne odznaki turysty przyrodnika za zdobycie stu pięćdziesięciu miejsc związanych z turystyką i przyrodą, a także srebrną odznakę GOTU za przejście szlaków górskich oraz złotą odznakę naszej ziemi gorzowskiej za zdobycie sześćdziesięciu sześciu turystycznych miejsc.
Bardzo się cieszymy, że udało nam się tego wspólnie dokonać i też bardzo się cieszymy, że możemy się podzielić tym wszystkim, tymi naszymi wrażeniami tutaj z Państwem, z Wami na Kolosach dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Razem wspólnie.
Oto Rysy słowackie. dwa tysiące pięćset jeden. Wyszliśmy tutaj wspólnie dzisiaj z moją żoną. Magda, jak się czujesz?
Jakbym zdobyła koronę gór Polski.
Bo zdobyłaś. A jak tu jest?
Gorąco, bezwietrznie, pięknie.
I pięknie. Brawo. Chciałem nam pogratulować. Chciałem bardzo podziękować mojej żonie, która na te wszystkie góry tu mnie wprowadziła. Pokażę od najmniejszej Do największej. Jadę tu. A to na górze nasza zasłużona.
Jeszcze wyżej. O tu.
Co jest zasłużona, Magda, na górze?
Rysy, korona.
I korona. Bardzo dziękuję mojemu najwierniejszemu przewodnikowi wspaniałego. Bez niej nic bym nie zrobił.
Za usług.